Mhm. Halo, halo. Halo. Mhm. Jest tu kto, jak to mówią? Jest tu kto, jak to mówią? Mhm. Mhm. Chciałabym, kochani, odpowiedzieć na, na kilka pytań, bo, bo może tak będzie łatwiej. Zadajecie pytania e, prywatnie i te pytania się e, powtarzają. Ja oczywiście odpisuję. Ja bardzo szanuję swoich klientów i ludzi, którzy mi ufają. I chciałam odpowiedzieć być może na takie proste pytania, które padają e, najczęściej. Jest jedna osoba, czy mogłaby mi napisać, czy mnie widać i słychać? Czy nie mówię czasem w próżnię? E, więc e, pytacie mnie, czy uzdrawianie e, relacji z rodzicami, z mamą, z tatem, opiekunami, bądź te osoby, które były w domu dziecka, to są tak naprawdę, jak większość z Was wie, najważniejsze relacje, najbliższe. Więc no nie sądzę, żeby wy, żeby akt jednorazowy był wystarczający. Akt jednorazowy, owszem, ojej, przepraszam, tam z boku tu w hotelu jest remont, więc ktoś tam zapiszczał. Więc ja osobiście nie sądzę, żeby to było wystarczające. Sama od dwa tysiące drugiego bodajże roku przez jakiś czas pracowałam z Ellen Kanicką w temacie uzdrawiania relacji Dzień dobry, dzień dobry Beatko, czy mnie dobrze widać i słychać? Witam ciepło, witam miło, że jesteś. Więc mówię, odpowiadam na pytania, które dosyć często zadajecie. Czy uzdrawianie relacji z mamą, z tatą, z rodzicami, opiekunami i tak dalej jest aktem jednorazowym, że przeprowadzimy sesję pojednania, ponieważ takie słowo bardziej lubię używać, czy wybaczania, nazwijmy to tak. No niestety, dziękuję bardzo, widać i słychać. No niestety nie jest to akt jednorazowy, ponieważ ileś lat od brzuszka, przedbrzuszka, brzuszka i później spędzaliśmy ten czas w naszym domu rodzinnym i to, jakie nabraliśmy przekonania, traumy, bóle, rozczarowania, to nie jest tak, że, że to jest akt jednorazowy, czyli jak ja to widzę na początku, według tego, co ja czuję i pracowałam, popracować troszeczkę intensywniej. Mama to była ta, która nas pierwsza trzymała i karmiła piersią i ją widzieliśmy, no pewnie na, lekarza najpierw, czy lekarkę, czy, czy położnę, ktoś, kto odbiera, ale tą osobą, którą widzieliśmy najczęściej w naszym życiu na początku była nasza mama. To ona dziewięć miesięcy nosiła nas pod sercem, to ona mimo trudów, bólu, niedogodnień urodziła nas, czyli nie zabiła nas, czyli nie usunęła, nie abortowała, a urodziła. Więc ta relacja jest dla nas najważniejsza w życiu, ponieważ w relacji z mamą, z relacją z mamą wiążą się profit, obfitość, związki, relacje, partnerzy, wszystko to, co jest tak naprawdę najważniejsze w naszym życiu. Z tatem, tak w skrócie, związana jest moc, działanie, biznes. Jeżeli ci nie idzie, to, to warto by zajrzeć i wziąć to ojcowskie. Jeżeli ta relacja z mamą jest trudna, to wcale nie musisz zaraz biec do niej, rzucać się na szyję. To nie o to chodzi. Chodzi o pojednanie, chodzi o pojednanie na różnych poziomach, aby nam ten ból nie doskwierał. Przepraszam, muszę jednak przymknąć ten balkon.
Duży dyskomfort, przepraszam. Tam obok się coś buduje. Więc podsumowując, praca w temacie mamy, czy taty, czy opiekunów nie jest aktem jednorazowym, ale w moim odczuciu koniecznym. Najtrudniejsze jest, kiedy czujemy nienawiść i zapieramy się, nie chcę jej widzieć, nienawidzę jej. Szkoda, że mam taką matkę i ja słyszałam coś takiego, lepiej, żeby zdechła. No, takie coś też słyszałam, ale to nie znaczy, że nie macie prawa tak myśleć. Macie prawo tak pomyśleć, znaczy tak myśleliście prawdopodobnie, bo później mija czas, przychodzi więcej do zrozumienia, a być może myślicie dalej. Więc dobrze by było popracować przynajmniej na tyle, że ta mama wychowała nas tak, jak umiała. I swoje programy, wzorce od swojej mamy, czyli waszej babci lub prababci, yy, przeniosła na to życie i tak was wychowała najczęściej, jak ją wychowano. Więc jeżeli masz ten ból, niedosyt utulenia, przytulenia, to w takiej sesji możesz tego doznać i być po prostu pełniejszym. Także tak najkrócej mogłabym opisać takie sesje. Co potrzebujesz, pada, pada, pada takie pytanie. Co potrzebujesz do takiej sesji? Potrzebujesz telefon, słuchawki, słuchawki takie zwykłe telefoniczne. Mieć gdzie najlepiej się położyć, być sam, sama, żeby nikogo w pomieszczeniu nie było i, i można zacząć pracować. Pytacie także, czy można to zrobić samemu. Tak, oczywiście można to zrobić samemu i próbujcie. Tylko ja wyznaję taką zasadę, że wiecie, sami sobie to możemy nabić guza czasem, nie? Sami sobie to jesteśmy dalej w tych emocjach bez spojrzenia kogoś z boku, który nie jest związany z naszą relacją, czyli patrzy na to obiektywnie i pomaga wam zobaczyć wasze relacje z innej perspektywy. I przychodzi coś takiego, aha, to tak, ja bym tak nie pomyślała. Osoby, które pracują w różnych tematach, bo jeżeli upuścicie już to, czyli otworzycie sobie przysłowiową drogę do tego, żeby żeby wam się lżej, łatwiej żyło, to wtedy idzie to znacznie, znacznie szybciej, tak? Wtedy mm, otwiera się wam droga do relacji, do zawodowych różnych, jakby to nazwać, do sukcesów zawodowych, jakbym to mogła jeszcze nazwać, do wszelkiej obfitości. Jeżeli nie wychodzi ci w relacjach z partnerem, z partnerami, z partnerkami, przeważnie mówi się, jak wygląda twoja relacja z mamą. Ja wiem, że niektórzy się na to złoszczą, ciągle ta mama i mama, wszędzie, gdzie nie spojrzę, mama, no ale, ale mama to najważniejsza osoba, cokolwiek do niej czujemy, żywimy, jest najważniejsza, ponieważ dała nam życie. Mama dała nam najwięcej, nikt na świecie nam tyle nie dał. Dała nam życie. I dzięki niej, dzięki temu, że ona wyraziła zgodę na to, że żeby nas przyjąć, czyli żeby nas urodzić, żeby być naszą mamą, to, to z tego powodu właśnie dała nam najwięcej. A więc mama, tato, no później oczywiście dochodzą jeszcze inne relacje, kiedy na przykład wychodzimy za mąż, żenimy się i dochodzi teściowa, jej rodzina, to są powinowaci ze strony męża czy żony, ale nawet jak się rozejdziemy, tam zaistniały różne rzeczy i nie chodzi o to, żeby grzebać w tej piwnicy i rozdrapywać, rozdrapywać rany. Nie chodzi o to, żeby kogoś obwiniać. Absolutnie o to nie chodzi. Chodzi głównie o to, żeby po prostu um, poczuć tą wolność. Ja nie wiem, jak jeszcze można y, y, użyć tego słowa, ale żeby poczuć tą wolność, wolność od tego bagażu, który niesiemy. Zwróćcie uwagę, że słowa, które nie są wypowiedziane, a czujecie złość, wkurzenie na kogoś i pomyślicie sobie, zdarzały się takie sytuacje, że, że klienci na sesji mówią, przykro, wstyd mi powiedzieć, ale ja wiele razy myślałam, że nienawidzę swojej matki i życzyłam jej śmierci i życzyłam, żeby zdechła, przepraszam za słowa, nie wymieniam imiennie, więc, więc daję takie przykłady. I tu nie chodzi o to, żebyś, żeby w sesji udawać teraz, no to moja mama, ja rozumiem.
Sens tego jest taki, że to wtedy, kiedy tak czułeś, czułaś, zapisało się w twoim ciele. Taka informacja jest w twoim ciele, a więc taki zapis powoduje wiele różnych rzeczy, wiele trudnych rzeczy, wiele zaskakujących rzeczy. A więc jeżeli uda się wam poczuć to, nie wiem jakiego jeszcze słowa użyć, poczuć, zrozumieć i wypowiedzieć tak, jak to czuliście w danym momencie, bo to ten zapis, to kiedy jestem na ciebie wściekła, to to się zapisuje. Nie później tak ładnie, bo to mama, czy teściowa, czy tam siostra. Nie chodzi, kochanie, o to. Chodzi o ten moment zapisany, bo on powoduje blokadę i z powodu tej blokady często no, przychodzą różne choroby. To właśnie z tej blokady. A więc pytacie, o co w tym wszystkim chodzi. No właśnie o to. Też pytacie, czy ja mogę mówić szeptem. Szeptem możesz mówić, tylko tyle twego, ile to wyrzucisz. Albo pytacie, czy w myślach. W myślach nie. W myślach też absolutnie nie, dlatego że w myślach to dalej jest w, w was w środku. Mamy to wypowiedzieć albo na głos, albo pod nosem, żeby to się wydostało z ciała. Kiedy mówicie na głos, mi jest, mam więcej możliwości wsparcia was w transformacji. Kolejna rzecz jest taka, czy ja muszę wiedzieć, kim jesteś? Nie, nie muszę. Jest potrzebny, tak jak powiedziałam, telefon, rozmowa nasza i cały proces. Jeżeli chcesz pozostać anonimowa, anonimowy, szczególnie osoby, które, szczególnie kobiety z uzależnieniami, one chcą pozostać anonimowe. Oczywiście mogą. Nie jest to, chociaż później się ujawniają, ale dla mnie nie ma to takiego dużego znaczenia, ponieważ dla mnie istotne jest, korzystając z talentów i zdolności, dotrzeć do pierwotnej przyczyny, kiedy ty podniosłeś, podniosłaś pierwszy kieliszek, ten krzywdzący, destrukcyjny, ten, który coś ci załatwia, bo problem w uzależnieniu zaczyna się w momencie, kiedy alkohol coś ci załatwia, czyli na samotność, na złość, na gniew, czy regulowanie uczuć.
I jeżeli coś ci załatwia, to już jest taki dość duży sygnał, że, że z twoim piciem jest nie do końca coś tak, choć długo oszukujesz siebie, bo mówisz lubię, chcę i tak dalej. Także nie muszę, możesz nawet korzystać z innego numeru, dla mnie to nie ma znaczenia. Dla mnie znaczenie ma to, co ty potrzebujesz, co myślisz, co czujesz, do czego dochodzimy wspólnie. I dochodząc do momentu, kiedy po raz pierwszy zaczęło, zaczęło być, zaczęła być regulacja uczuć, na przykład alkoholem, to idziemy za tym pierwszym razem i, i uwalniamy tą pierwotną przyczynę. We wszystkim, jak uwolnimy pierwotną przyczynę, które to, która to spowodowała, nie ma przyczyny, nie ma skutku. A później już jest taka praca, żeby wyregulować sobie pewne sprawy, żeby nauczyć się normalnie żyć bez substancji bądź po przebaczeniu, pojednaniu z jakąś osobą. To są procesy. Ja nie jestem wróżką, nie dotykam czarodziejską różdżką i mówię, no już jesteś i, i, i wszystko jest okej. Nie, tak nie jest. Także wszystko jest, kochani, procesem, ale to nie jest tak, że jest to wieczne i niekończące się i że tylko pracujecie, pracujecie nad sobą. Nie, to nie chodzi o to. Ale chodzi też o to, że im więcej zrobisz, bo ja spędziłam dużo czasu nad tym, by popracować nad sobą, by stać się lepszą wersją siebie, by dojść do momentu, w którym jestem i wciąż jestem w drodze, tak jak każdy z Was, i wciąż odkrywam coś nowego. Także jeżeli chcesz pójść do przodu, a może no, to na początku trudne do zrozumienia, zrobić krok dalej do siebie, tu, bo wszystko jest w środku, to trzeba zacząć. Chińczycy mówią, że najdłuższa droga zaczyna się zawsze od pierwszego kroku. A więc zróbcie ten pierwszy krok, a później to naprawdę już biegnie z górki. Uczestnicząc w takich sesjach, dostajecie także narzędzia do pracy samodzielnej. To nie jest tak, że musicie być uwiązani do jakiegokolwiek terapeuty, mentora, inspiratora, nie wiem jeszcze kogo. To nie jest tak. Ja się też uczyłam i swoją wiedzę kupowałam, owszem, za duże pieniądze latami, I mogę się nią dzielić. I tak samo ty, wchodząc na drogę, uczysz się. I tej nauki, ta nauka jest w tych czasach koniecznością. Ja nie bardzo chciałabym poruszać te tematy takie, które są obecnie drażliwe, ale ja przez dłuższy czas nie, nie doświadczałam, że tak powiem, tego, nazwijmy to tak na własnej skórze, tego podziału, który jest na tych, którzy wzięli i, i nie wiem, dwie dawki, jedną dawkę i, i na tych, którzy nie wzięli. Spotkałam się z czymś takim w windzie tu, że no wsiadam i pani z panem jest i pani od razu krzyczy, ale niech się nie, nie boi, my. Ja mówię, ja się nie boję, jeszcze nie wiem, co chcę powiedzieć, nie? No bo tu maski nie mieli, ja też. Niech się pani nie boi. Ja, czemu miałabym się bać? No bo my wyszczepieni jesteśmy. I ja mówię, a musiała pani? Taki spontaniczny jest dla mnie odruch. A musiała pani? No wie pani, no odchorowaliśmy to bardzo. Ja mówię, no to jak odchorowaliście, to czy trzeba było? A ten mąż dosłownie tak ręką, od, i wiecie, takim ruchem odpychającym. My mamy inne zdanie, mamy inne zdanie, mamy inne zdanie, takim, no nie, nie powiem, że może to było szokiem, ale wiecie, no gdzieś jestem w środowisku trochę innych ludzi i to, że ja tego nie przyjmuję, jest w większości normalne moich znajomych. I ja nie mam nic do tego, jeżeli ktoś wybiera i decyduje, że bierze, nie? To no każdy ma wybór, nie? Wziąć albo nie wziąć. I miałam taką też rozmowę telefoniczną, gdzieś tam poznałam się z taką osobą, no i, i tam, gdzie jestem, tu mówię nad morzem i tak dalej, i, a tam wszyscy wyszczepieni, ja mówię, nie, no i na szczęście ja tu przyjechałam dlatego, że, że tutaj nie pytali, nie potrzebują tego, nie? A on mówi, ojej. Ja mówię, a, a co ojej? Ojej, bo ja jestem zaszczepiony i nie mogę się kontaktować z tymi i nie kontaktuję się z tymi, którzy nie są zaszczepieni. Ja mówię, a nie ma problemu. Rozumiecie, to nie jest jakaś tam zażyła relacja i, i gdzieś tam po prostu y, rozmowa telefoniczna i I ta osoba, okazuje się, przez pół roku była w domu. Dowożono obiady i ta osoba była w domu. Pół roku, wiecie, tak bardzo ludzie się boją, że no co, coraz bardziej doświadczam takiego, wiecie, no trochę zaskoczenia, bo nie miałam styku wcześniej z czymś takim i z takimi ludźmi, którzy tak bardzo się boją. Dopiero gdzieś tak chodzę też na gimnastykę na miejscu i też stykam się z grupą ludzi, gdzie, gdzie większość z nich no, wzięła. I tak, tak, tak tylko zaczynam się zastanawiać, do czego to dalej doprowadzi, wiecie. Jeżeli jest podział na tych, co wzięli, co nie wzięli. Taki ten smutny podział ludzi, nie? Może to trochę smutne na zakończenie, ale tym chciałam się z wami podzielić, bo to było dla mnie w pewnym sensie odkrywcze, bo nie miałam wcześniej takich bliższych kontaktów z takimi osobami i, i, i z tego typu myśleniem, że tak powiem, nie? I nie, że mnie to szokuje, ale tak na własnej skórze doświadczam pewnych zaskoczeń i jak bardzo ludzie są przestraszeni i zmanipulowani. Jak bardzo ich głowy są aż ściśnięte z tego strachu. Bądźmy życzliwi dla siebie bardziej. Uwalniajmy ten lęk, ile się da, bo to trzeba ściągać te pokłady, wiecie, lęku, tej hipnozy wręcz, tego przerażenia na to, co się po prostu dzieje. Także dla, dla mnie to takie smutne, nie wiem jak dla was, nie wiem jakie jest wasze spojrzenie, jak wy z tym wszystkim sobie radzicie. Każdy ma prawo, powtarzam, ja szanuję każdego wybór i decyzję i może robić co chce i jego prawo do jego ciała, decyzji i tak dalej, nie? A, a moje prawo, twoje, każdy z nas ma swoje prawo. A więc takie, taka krótka wstawka, jak wiecie, w mojej telewizji ja się takimi rzeczami nie zajmuję, ale ponieważ doświadczyłam zaskakujących dla mnie rzeczy, to tym się chciałam podzielić i byłabym wdzięczna, jakbyście wy się podzielili też ewentualnie.
Pisze Beatka: Pani Zosiu, chciałam Pani podziękować za wszystko, co wzięłam od Pani, za wszystko, co od Pani dostałam. Bardzo mi Pani pomogła. Dziękuję Pani za Pani pracę, mądrość, jaką Pani się dzieli. Gorąco Panią pozdrawiam. O, jakie miłe zakończenie. Jakie miłe, Beatko, zakończenie. No widzisz, czyli gdzieś tak warto się dzielić tym, co myślę, co czuję, otwarcie mówię. Ja nie jestem jakaś ortodoksyjna, tu, tu, tu. Ja mam swój rozum, jak to się mówi, ja kieruję się wewnętrzną mądrością i każdemu z Was tego życzę. Nie wchodźmy w konflikty właśnie, nie przekonujmy nikogo, ale też nie dajmy się ściągać na inną stronę, jeżeli my jesteśmy po tej stronie. Także zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału T V Zosia Golis. Niechaj tych subskrybentów przybywa, niech się kanał rozwija. No i Wam życzę cudnego dnia. Witaj, Tereniu, kochanie, witaj, odsłuchasz to sobie. I zapraszam Was, jeżeli macie życzenie skorzystania z moich doświadczeń, z tego, co ja się nauczyłam, z tego, co, co, co prowadzi mnie ta mądrość wewnętrzna, to zapraszam. A więc jeszcze z nadmorza, z nadmorza cudności Wam życzę i wszystkiego, co naj, naj pięknego dnia. Pa, pa.